Dobry wieczór tego typu. Życzę wam dobranoc. Sorry widzowie, że znowu wywaliło stream. Lagowało strasznie obraz tego typu. Jak wiecie widzowie, że ja późno wróciłem z pracy tego typu. Widzowie, no to nie ode mnie w zależności tego typu. Jutro będzie git maonez tego typu. O której będzie stream, wam nie powiem, bo nie wiem co i jak. Ja spontanicznie widzowie jadę tego typu. Tutaj jeszcze raz pomknę na ten temat tego typu. Czekajcie tego typu, bo mam to napisane. Tak jak mówiłem widzowie, zgłoszona jest osoba. Szwagier Teli tego typu, Friz, Łobet, Wolak tego typu, z wykopu. Za wysyłanie prywatnych rozmów na wykopie, na forum i Rzeszy. I nagrań głosowych tego typu. Sorry widzowie, takich ludzi trzeba tępić i dostaną po dupie. Oni będą wiedzieli co i jak, bo już podałem logowania ich, czyli niki tego typu. Widzowie, po co wysyłać jakieś prywatne informacje na publicznym tego typu? To jest przestępstwo, ale cóż, to są debile, nie rozumieją prawa, zauważyłem tego typu. Jeszcze raz mówię kto jak. Szwagier Teli tego typu, Friz, Łobet, Wolak za podszywanie się i udostępnienie prywatnych rozmów, wpisów i rzeczy. Jest to przestępstwo tego typu. Ale cóż, to są frajerzy, którzy nie potrafią zrozumieć jedno, że ja jestem górą, nie oni tego typu. Ale cóż, to ich sprawa, ich broszka, policja się zajmie i dopiero będą mieli koło dupy. Ja powiem, ja jestem górą, oni są dołem tego typu. Życzę wam dobranoc, miłych snów tego typu. No sorry, że tak się stało tego typu. W sprawie streamu, bo lagowało obraz strasznie. Nie mógłbym zrobić widzowie tego typu, bo wy byście się wściekali. Ale jutro startujemy. Subujcie, lajkujcie tego typu. Miłych snów tego typu. Łobabem.